Dzień dobry w piątek. Witajcie w Energii do Kwadratu. Słuchajcie, parę ważnych słówek dzisiaj dla Was ode mnie. Ciągle drążę, słuchajcie, temat poczucia własnej wartości i pewności siebie. Dlaczego? Dlatego, że jak robię portrety numerologiczne dla Was, to bardzo często spotykam się z tym, że każdy z nas, każdy praktycznie ma to do przerobienia. Że mało kto ten taki pierwszy cykl kształtowania naszej osobowości miał na tyle szczęśliwy i na tyle rozwijający, żeby tak mocno wyrobić w sobie właśnie wtedy, gdy byliśmy dziećmi, gdy dorastaliśmy, tą swoją wartość, to swoje poczucie własnej wartości. Więc przychodzi do nas ta lekcja w wieku dorosłym i ona nam się kłania do stóp. <laughs> Proszę bardzo. I życie przywołuje nam różne sytuacje wtedy, żeby nam pokazać, słuchaj, masz się tego nauczyć. No naucz się w końcu tego, nie? I dlatego, cześć Patryk. I dlatego postanowiłam ten temat jakby rozwijać mocno, bo widzę, że bardzo dużo ludzi ma z tym problem. Ja również go miałam i dalej, a co nie znaczy, że ja go jakby w tej chwili nie mam, dalej nad tym pracuję, ale widzę, że idzie mi coraz lepiej, widzę efekty i chciałabym Wam przekazać moje metody pracy z tym tematem, bo uważam, że to jest bardzo ważny temat i każdemu się on przydaje w życiu. To jest po prostu podstawa do szczęśliwych związków, do sukcesu zawodowego, do udanych przyjaźni, do udanych kontaktów z rodziną i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu absolutna podstawa naszej egzystencji, tak? Poczucie własnej wartości, poczucie własnej mocy i pewność siebie. I słuchajcie, dzisiaj temat przewodni, czy bezczelność to pewność siebie? Czy pewność siebie to bezczelność? O, może tak. Słuchajcie, co to jest bezczelność? I czy można być zbyt pewnym siebie? Bezczelność to jest jakaś arogancja. To jest takie zachowanie, które pokazuje, że ja jestem wyżej niż ty, że jestem lepszy niż ty. To jest człowiek, który się nie liczy z innymi, tak? Człowiek bezczelny. Czy człowiek, który posiada swoją wartość, zna ją, ale taką prawdziwą. Ja mówię o prawdziwym poczuciu wartości zbudowanym na prawdziwym fundamencie. Nie mówię o fałszywej pewności siebie, bo pewność siebie można zagrać. Jak ktoś kiedyś mądrze powiedział, ludzkie emocje są jak dzieła sztuki. Można je fałszować. Oczywiście, że można. Ludzie nauczyli się grać i grają między sobą w różne gierki. I między innymi potrafią zagrać idealnie, fantastycznie pewność siebie na potrzeby na przykład sytuacji. Sama to robiłam, słuchajcie. Dawno, dawno temu, kilka, kilkanaście lat do tyłu, gdy potrzebowałam na przykład pójść na rozmowę w sprawie pracy, to co wtedy musiałam zagrać? Pewność siebie. Gdy szłam na randkę, musiałam zagrać pewność siebie. Ale gdy te rzeczy mi się nie udawały, to ta moja pewność od razu Szła w dół. Dlaczego? Bo była fałszywa, bo nie była zbudowana na prawdziwym fundamencie. I tylko wartość zbudowana na prawdziwym fundamencie, ta prawdziwa, naprawdę najprawdziwsza, taka, którą będziesz mieć po prostu w sobie i nie zmieni tego nic, ani twoje ubrania, gdy ci je zabiorą, ani przyjaciele, gdy odejdą, ani żona, gdy odejdzie na przykład, prawda? Nic tego nie zmieni, ani sytuacje, ani opinie ludzkie, ani warunki twoje życiowe. Ty po prostu ją będziesz mieć, a może już ją masz, tego ci życzę. W każdym razie to jest właśnie prawdziwa pewność siebie. I gdy człowiek taki naprawdę znający swoją wartość, czy myślicie, że taki człowiek zachowywałby się w ten sposób, czyli bezczelnie w stosunku do drugiego człowieka? Absolutnie nie. Takiemu człowiekowi jest to w ogóle niepotrzebne. On już nie musi udowadniać wszystkim dookoła, że on jest wartościowy. On to wie. To jest jasne i logiczne. Ten człowiek jest zupełnie na innym poziomie. On już nie potrzebuje się zniżać do jakichś innych wibracji, takich niskich i umniejszać drugiemu człowiekowi, obrażać na przykład kogoś lub być właśnie aroganckim, bo on tego w ogóle to są mu nieznane zachowania takiemu człowiekowi. Wiecie? I kto zarzuca drugiemu człowiekowi bezczelność? Bo ja mówię teraz, bo rzeczywiście ludzie są aroganccy, są bezczelni, ale według mnie są to ludzie właśnie, którym brakuje wartości. To nie są ludzie zbyt pewni siebie. Nie można być zbyt pewnym siebie. Absolutnie trzeba być pewnym siebie. I to nie jest nic złego. Spotkałam się też z czymś takim, że pewność siebie to bezczelność to raz, ale spotkałam się też z czymś takim, że miłość do siebie to jest narcyzm. A co w ogóle, co to w ogóle, słuchajcie, kto to wymyśla takie rzeczy? To wymyślają ludzie, którzy nie znają swojej wartości właśnie. To tacy ludzie to wymyślają. Miłość do samego siebie jest absolutnym, słuchajcie, absolutną rzeczą potrzebną, niezbędną do szczęśliwego życia. I gdy ty kochasz siebie, i gdy ty znasz swoją wartość, to ty nie potrzebujesz drugiemu człowiekowi mówić jakichś przykrych rzeczy. Ty się nie denerwujesz, gdy ktoś na twój temat coś powie nie takiego, bo ciebie to w ogóle nie interesuje. Spływa po tobie, tak? Ja wiem, jaki ja jestem, ja wiem, jaka ja jestem, opinia tamtych ludzi mnie nie interesuje. Czemu mam się tym przejmować?
Dajcie znać, co myślicie na ten temat. I słuchajcie, i tak jak powiedziałam, jest coś takiego, taki mechanizm psychologiczny, że dobierając sobie towarzystwo, dobieramy ludzi podobnych sobie, prawda? I odbywa się to na poziomie naszym świadomym, czyli na przykład, oj, lubię poczucie humoru, to po prostu idę tam w takie towarzystwo, które się śmieje, którzy lubią po prostu humor i tak dalej. I takich ludzi sobie też dobieram. Mam takie towarzystwo, mam takich przyjaciół, koleżanki, kolegów, nie? I dziwnie mi będzie siedzieć w towarzystwie, które jest posępne, które się nie śmieje, gdzie przeważają ludzie jacyś tacy introwertyczni, nie? Nie idę w to towarzystwo, źle się tam czuję, wychodzę stamtąd. To samo jest z ludźmi, którzy nie znają swojej wartości. Oni dobierają sobie przyjaciół i znajomych na swoim poziomie raczej. Tak? To się raczej tak dzieje. I wtedy oni się nie irytują nawzajem. Ale jak wpada nagle w towarzystwo osoba bardzo pewna siebie, z głową do góry i z postawą odpowiednią, to co się dzieje? Nerwy, frustracja, źle się czuję, nie wiem, co mam ze sobą zrobić, krępuję się. A może nawet boję się takiej osoby, jest zagrożeniem dla mnie ta osoba, bo ja nie mam tej wartości, tego poczucia, a ona ma. I to aż za bardzo mi się wydaje, nie? Wydawać by się mogło takiej osobie. I zaczyna się atak, bo atak jest najlepszą obroną, a skoro ja się boję, no to się bronię, jak się bronię, to atakuję, nie? Standardowe. Więc ja myślę, że tacy ludzie, którzy rzeczywiście bardzo mocno czują poczucie własnej wartości, mało jest takich ludzi. Słuchajcie, naprawdę, my cały czas musimy całe życie nad tym pracować. Całe życie. Bo media, nie media, różne warunki, różne, słuchajcie, stymulanty ciągle nam po prostu jakby próbują umniejszyć tą naszą wartość. Ty za mało potrafisz, można lepiej, jesteś gorsza, gorszy i tak dalej. Ciągle jakieś takie rzeczy słyszymy lub sugestie i tym się kierujemy. Od małego takie rzeczy nam się mówi i potem się w życiu dorosłym tak idziemy w to, w te wzorce. A my musimy sobie absolutnie, słuchajcie, wyrobić właśnie tą swoją wartość, ale taką prawdziwą, na prawdziwym fundamencie. Że ja mam to tutaj. To jest moje wnętrze, którego mi nikt nie zabierze. I słuchajcie, i straciłam wątek. <laughs> No, miałam coś mądrego w tej chwili powiedzieć i... <laughs> Dajcie znać, czy macie swoje spostrzeżenia, a mi się może przypomni.
No i generalnie chodziło mi o to, że jakby tacy ludzie, którzy znają swoją wartość, drugiemu człowiekowi, który idzie z głową do góry, nie zarzuci, że on jest bezczelny, tak? A co ci przeszkadza ta postawa tego człowieka? Czy on cię krzywdzi tym, że chodzi z głową do góry? Czy on cię tym krzywdzi? Nie. Ale ciebie to dotyka, prawda? Więc jeżeli ciebie to dotyka, to znaczy, że tu jest problem. To jest informacja dla ciebie. Tam mnie dotknęło, tam mnie zabolało, tam się sfrustrowałam. O co chodzi, nie? Wchodzi piękna kobieta nagle. W towarzystwo jakieś wkracza. Wolna na dodatek. Co się dzieje z innymi kobietami, które są niedowartościowane? Boją się. A mało tego, jeśli są z mężami, to się podwójnie boją. <laughs> Boją się o siebie, boją się o męża. <laughs> To jest wszystkim najlepsze. Patryk mi przypomina, było teraz poczucie, że poczucie wartości jest wewnątrz. No. I słuchajcie, taką anegdotkę jeszcze mam, słuchajcie. Opowiedział mi to znajomy i to był znajomego znajomy, więc wiecie, nikt się nie zorientuje, nie będę tutaj przytaczać ani nazwisk, ani imion <laughs> dokładnie. Chodzi o to, że było sobie pewne miejsce pracy, w którym było dużo ludzi i był gość, który był niskiego wzrostu, który był średniej aparycji, można powiedzieć, chociaż to jest pojęcie względne dla każdego, ale tak powiedzmy facet, który niczym, że tak powiem, jakby niczym szczególnym nie błyszczał z zewnątrz, ale miał taką postawę i gdzieś tam po prostu pokazywał taką pewność siebie, że wszyscy byli zszokowani w ogóle. Nawet faceci, którzy byli dużo przystojniejsi i wyżsi od niego, zastanawiali się w ogóle, co jest, bo oni aż tak nie czuli po prostu tej swojej pewności siebie, jak on, jak kogut wkraczał tam, słuchajcie, codziennie, dzień dobry, sypał, słuchajcie, humorem z rękawa, do wszystkich zagadywał, postawą swoją pokazywał, jaki on jest potężny, wielki i pewny siebie. I słuchajcie, w czym tkwił sekret? Właśnie. <laughs> I teraz Wam powiem. Ten gość miał żonę, przepiękną, wysoką kobietę. O tym dowiedziała się cała gwardia w tym zespole ludzi pracujących wspólnie w tym miejscu, gdy była jakaś tam impreza firmowa i on z nią przyszedł, w ogóle tam się pokazywał i tak dalej. Cudowna, fantastyczna kobieta.
Ale <clears throat> co się wydarzyło za jakiś czas? Minęło kilka miesięcy i ten facet zaczął się kurczyć w sobie. On przychodził do pracy już z głową schyloną. On już nie miał głowy bardzo wysoko. On już nie sypał, słuchajcie, dowcipami z rękawa. On już nie wychodził jako pierwszy z inicjatywą do rozmowy, nie, słuchajcie, z humorem i tak dalej, z tryskającą energią, tylko się kurczył. I wszyscy zaczęli się zastanawiać, co się dzieje. Jeden z jego przyjaciół, powiedzmy takich lepszych znajomych, jednemu z jego przyjaciół zdradził, że zaczyna się coś psuć między nim a jego żoną, że boi się, że to się zakończy rozwodem. I to jest żywy przykład na to, jak człowiek zbudował sobie swoją wartość na podstawie drugiego człowieka, czyli fałszywą wartość. To nie jest prawdziwe poczucie własnej wartości. Dlaczego? Bo gdy odchodzi drugi człowiek, to odchodzi twoje poczucie własnej wartości. Kurczysz się. Nie ma ciebie. A ty masz mieć to tutaj zawsze. Bez względu na sytuację, bez względu na ludzi, bez względu na to, czy masz partnera, czy nie masz. Ty bez partnera jesteś pełną osobą. Ty nie potrzebujesz drugiej połówki, żeby być pełna, pełny. Ty już jesteś pełny, tu i teraz. Absolutnie wartościową osobą jesteś. I to trzeba sobie powtarzać dzień w dzień. A taka postawa wyprostowana i głowa do góry bardzo pomaga w pracowaniu nad pewnością siebie, słuchajcie. Bardzo pomaga. Spróbujcie. Polecam. Bo ta postawa pomaga nam się w środku, wewnętrznie też poczuć dobrze. I im częściej będziemy po prostu w ten sposób się zachowywać zewnętrznie, to też nasza podświadomość zacznie odpowiadać, bo to jest programowanie na nowo naszej podświadomości. My mamy jakieś tam wzorce, tak? Nie jestem warta, nie umiem, nie potrafię, wiecie, nie zasługuję. To są wszystko wzorce i programy, które można odprogramować, odblokować i zmienić po prostu. Patryk pisze, u mnie było na odwrót i dopiero gdy ta osoba odeszła, to odzyskałem poczucie wartości. To kluczowe, aby zwracać uwagę na otoczenie, bo to głównie ono trzyma nas nisko. Mało kto chce, abyś miała lepiej. Dokładnie. Dokładnie tak. I pamiętajcie o tym, jak dobieracie sobie ludzi. Patrzcie, obserwujcie, jak się ludzie zachowują na wasz widok, co kogo drażni, co kogo męczy i tak dalej, bo ja już na przykład bardzo mocno takie rzeczy widzę i nie potrzebuję przebywać naprawdę z takimi osobami. Nie potrzebuję, które na przykład mnie umniejszają, albo dogryzają, <laughs> albo próbują wynajdywać jakieś tam, słuchajcie, moje wady i tak dalej. Każdy z nas ma wady. A czy oczywiście osoba pewna siebie to nie jest osoba bez wad. To jest osoba świadoma i swoich wad, i swoich zalet. A przede wszystkim świadoma swoich mocnych stron i pracująca głównie nad mocnymi stronami.
Bo wtedy, właśnie wtedy jesteśmy w stanie osiągnąć sukces, taki swój osobisty, taki mój, tu wewnętrzny. Mnie nie interesuje, co ludzie mi tam mówią. I właśnie wtedy, gdy poczujesz to, tą pewność taką stuprocentową, tą swoją wartość, bez względu na to, na okoliczności zewnętrzne, to cokolwiek ci zrobią i zabiorą w życiu, to ty po prostu będziesz dalej sobą. I to jest, kochani, klucz. I dlatego tak drążę ten temat i dlatego wrzucam Wam na relacje co chwilę jakieś afirmacje. Korzystajcie z tych afirmacji. Słuchajcie, jest wyzwanie. Takie miało być tajne, ale <laughs> a się odtajniło. <laughs> Kilka dni temu powiedziałam, że pracujemy parę osób sobie tutaj z afirmacjami do niedzieli, bo jest mega niesamowity czas energetyczny i bardzo fajnie jest to wykorzystać. Słuchajcie, zresztą dzisiaj jest pełnia, więc tego też Wam życzę dzisiejszych afirmacji. Jest silna energia, znowu mamy opiekę kosmiczną, znowu mamy oddziaływanie takich energii, które nam będą sprzyjać w manifestowaniu i w pracy nad sobą. Czyli, kochani, pracujcie nad sobą, a jeżeli potrzebujesz takich bardzo indywidualnych afirmacji skrojonych na miarę, to również Cię zapraszam. Życzę Wam cudownego weekendu i głowa do góry, moi mili. <laughs> Nie wstydźcie się tego.